Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład Tarota, kartę dnia na siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego dla wszystkich znaków. Kartę przełożyłam i wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. As Pentakli. Dziś możemy mieć pieniądze na spłatę zadłużeń, zobowiązań. Dziś możemy dostać dobre wiadomości. Również to mogą być dobre wiadomości finansowe. Dziś możemy kupić sobie, co długo na to czekaliśmy. Dziś może poprawić się atmosfera między parą, a osoby samotne mogą spotkać, mo-, mogą spotkać kogoś interesującego. Dziś należy chwycić swój ster życia i iść za głosem serca. Realizuj swoje plany, które obrałaś czy obrałeś. Dziś możemy otrzymać dobre wyniki badań. Niektóre panie zajdą w ciążę. To jest dobry dzień na spełnienie swojego marzenia. Słowo na koniec. Zobaczymy. Karty anielskie. Uzdrowienie. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.